Witajcie na kanale MaiGra, Maciej z tej strony. W dzisiejszym odcinku otworzymy sobie coś, co powiedziałem, że już nigdy więcej w życiu nie otworzę, ale jednak ciekawość jest trochę większa niż rozum, więc oto on. Elite Trainer Box z Champion's Path. Jest to najnowszy print i najnowsza dostawa e, Champions Patha, która miała miejsce, uwaga, jakoś osiemnastego stycznia. Dzisiaj jest osiemnasty stycznia, jak to nagrywam. E, otwieram, bo chcę sobie porównać, jak wyglądała karta promocyjna w tym pudełku w porównaniu do poprzedniego. Tak jak widzicie, ten Charizard jest przesunięty prawo, le-, lewo do prawa, więc jest tutaj grubsze. No i też góra, dół troszeczkę niemrawo, ta kamera w ogóle coś tutaj chce mi psikusa robić, bo chyba ostrość jest słaba. E, no, nie zakładam, żeby tutaj <laughs> były jakieś super trafienia, no w końcu to jest Champion's Path. No i tyle, chyba tyle, bo ogólnie na, na kanale otworzyliśmy sobie dwa takie Elite, Elite Trainer Boxy. Było to zaraz na początku przy premierze Champions Patha i nigdy więcej potem Elite Trainer Boxów nie otwierałem. A, znowu sobie porysowałem niepotrzebnie. Okej. Wszyscy wiemy, jak to wygląda. Książeczka z listą. Na samym końcu są oczywiście nasze dwa Charizardy. Jeden tęczowy, drugi shiny. Rzućmy gdzieś na bok. To odłóżmy też. No a tutaj po staremu kieszonki, książeczki, kosteczki. Myślę, że to już wszyscy widzieli milion razy, bo to się powtarza w każdym zestawie Elite Trainer Boxowym. Dobra, dividery. I mamy naszego promo Charizarda i jest? Nie taki zły. Kurczę, nie wiem, jak ta ostrość tej kamery. Mam nadzieję, że aż nie będzie takiej kapiszy z tego nagrania. Poczekajcie, zrobię małą przerwę. Nagrywam to swoim starym telefonem, więc ta jakość może być nie najlepsza. Przód tej karty wydaje się być spoko. Tył niestety jest krzywy, góra do dołu, do dołu, do dołu, e, ponieważ na górze mamy większą krawędź niż na dole. Ale ogólnie karta nie wygląda źle. Nic tutaj takiego... Tutaj chyba jest małe uderzenie. Nie no, naprawdę ten telefon jest kiepski. Jeżeli słabo widzicie, to dajcie znać w komentarzach.
Kod już pewnie zeskanowaliście. Proszę. Oczywiście paczki. Znaczy nie paczki, tylko koszulki z Charizardem. Yy, przypominam, chociaż może nigdy nie mówiłem, ale zestawy z Blastoise V Maxem i Venusaur V Maxem będą miały koszulki. Ale te zestawy będą chyba w kwietniu dopiero. Nie pamiętam kiedy. Chyba w kwietniu. Dobra. Yy, średnia ilość trafień na boksa to trzy, z czego dwie to zwykłe fałki, jedna trochę lepsza karta, więc zobaczymy. Nie zakładam kompletnie niczego dobrego. O, biały kot, ojej. Proszę. Yy, raz, dwa, trzy, cztery. Ogólnie jest zimno, jak ja to nagrywam, to jest właśnie osiemnasty styczeń. No a pogoda wiecie jaka jest. Minus piętnaście stopni na zewnątrz. Mróz jak diabli. Samochód mi z rana oczywiście nie odpalał. Tam po dwudziestu minutach udało się go ruszyć. Holo energia. Spoko. I Shiftry, czyli nic. No ale na szczęście udało się ten samochód odpalić, więc nie jest tak źle. Kodzik numer dwa. Raz, dwa, trzy, cztery. Za to w mieście wszyscy, wszyscy opóźnieni, wszędzie korki. Wszyscy po ósmej dopiero <laughs> wyjechali, bo skrobanko samochodu zajęło dużo, dużo czasu. O, tutaj mamy chyba coś, coś fajniejszego. Full art chyba. A nie, <laughs> Drednaw V zwykły. Okej. Pierwsze trafienie boksowe. Żółw jest podobno najczęstszym trafieniem w ogóle w Champion's Path. Nie wiem, czy to prawda. Możliwe. Jeżeli oglądaliście wszystkie poprzednie nagrania, to oprócz tego odcinka, w którym było sto paczek, to nie było żadnego żółwia. O, kodzik jeden, dwa, trzy, cztery. No my oczywiście chcielibyśmy Charizarda, bo ten set to jest tylko i wyłącznie Charizard. Ale wydaje mi się, że ludzie mają zbyt negatywne nastawienie co do tego setu. Ja wiem, że chciałoby się, nie wiem, cieszyć bardziej z tego, że są jakieś trafienia. No, teoretycznie zobaczcie, no trafiliśmy jakiegoś Drednawa, jakiegoś Gardevoira można trafić, czy coś innego. No ale czy to jest takie złe? O, kodzik kolejny. Raz, dwa, trzy, cztery. Powiem wam, że jeszcze nie umiem yy, jeszcze nie umiem pokazywać na tej kamerze, tylko na górnej. Możliwe, że w ogóle na górną kamerę powinienem przejść. Nie wiem, co o tym myślicie, dajcie znać w komentarzach. No, zobaczmy, co mamy tu, bo tu mamy... A, Profesor Research. Jedna z kart, która jakoś tam chodzi po pięćdziesiąt groszy może.
Ale ile mam jeszcze? Jeszcze, jeszcze połowa. Jeszcze połowa. Dobra, raz, dwa, trzy, cztery. Dobra. Ale myślałem, że do tego momentu, do dnia dzisiejszego będę miał również Hidden Fatesy. Ale niestety lipa. W ogóle brak informacji, kiedy Hidden Fatesy przyjdą. Wszyscy tylko mówią o tym, że to jest w Stanach. U nas lipa. Grapploct. Druga najczęstsza karta moim zdaniem. Dobra. <clears throat> Czyli jeszcze jedno trafienie. Jeszcze jedno trafienie. Myślę, że będziemy mieli pięć paczek. Coś, coś się trafi. W cztery naprawdę wątpię. Chyba nigdy nie widziałem Elite Trainer Boxa z czterema. Ale pięć powinno być. Dobra, tu. I co mamy tu? Energia, Malamar, Rotom Phone. Rotom Phone sprzedaje się tam kilkanaście groszy sztuka. Więc jest to karta coś tam warta. Dobra, Linon i Altaria. Ludzie myśleli, że Altaria będzie grywalna, ale chyba nikt nie buduje sobie talii wokół Altarii. O, oni się poprzestawiały te wszystkie paczki. O, kodzik. Raz, dwa, trzy, cztery. Coś mam takie śmieszne wrażenie, że jednak jakiegoś czarka trafimy. Ale szczerze mówiąc bardzo, ale to bardzo w to wątpię. No, Rolycoly, Machop. Pod tym kątem, jak pokazuję wam kamerę, znaczy jak nagrywam, to widzę... O, Obstagoon. Obstagoon jest spoko kartą. Yy, to widzę, czy się karta świeci, bo wiecie, pod takim kątem, jak macie taki kąt, taki delikatny, to widać, czy tutaj coś się świeci. Więc jak ja otwieram paczkę, a wy jeszcze widzicie tę kartę z góry, no to ja już mogę powiedzieć, co będzie na dole. Yy, dobra, kodzik, oczywiście. A, no, yy, Champions Patha otrzymaliśmy oczywiście do dróg. Hidden Fatesa nie. Vivid Voltage też na razie ci cisza. Nic nie wiadomo. E, dobra, kilka kart tam wziąłem. W ogóle zimno mam tu w tym biurze, jest straszliwie. Rockruff Full Heal. O, mi brakowało Full Heala, to sobie go odłożę na bok. Do mojego Master Seta. Centiskorch. Brakuje mi jeszcze ma Machampa Reverse. <coughs> Machampa Reverse mi brakuje jeszcze. No dawać, dawać. No. Chciałbym, żeby był sekret jakiś. Już dowolnie. Może nie puszka, może nie puszka, bo puszka trochę taki nędzny ten sekret. Ale jakiś sekret mógłby być. Najbardziej to Pierce'a bym chciał, bo też Pierce'a mi brakuje. Naprawdę, Champions Patha mam już skończonego oprócz tam. Dosłownie. No teraz dosłownie dwóch kart.
E, dobra, Potion Full Heal. Ach, już myślałem, że Machamp. I Profesor Research. No i czy to będzie jeszcze gorszy Elite Trainer Box niż w ogóle zwykle? Ostatnia paka. Ostatnia paka i zakładam, że tutaj będzie coś dobrego. No bo z reguły w paczkach, w Elite Trainer Boxach są dwa fajne trafienia. Tu mamy kod. W sensie fajne, no jeden full art, musi być jeden full art. Czekajcie, teraz sobie to od-, odłożę na bok. O. No i co tu mamy? Haterna, Rotom, Fon, Scraggy, Scrafty, Galarian Zigzagoon. No i... O nie. Ue, tylko Marnie. Ale bieda. Masakra. Czyli tylko te dwa Dreadnoły. Ale hałas jest za drzwiami. Czyli tylko te dwie karty trafiliśmy w Elite Trainer Boxie. Bieda, bieda niesamowita. Bardzo kiepski opening. Dobra, to tyle na dzisiaj. Więcej nie ma co pokazywać. Dobrze, że chociaż w tych Elite Trainer Boxach jest ta karta Charizarda. Ona jest wciąż warta jakieś może sześćdziesiąt złotych. Myślę, że już trochę mniej, ale wiecie, nie, nie, nie trzeba się śpieszyć ze sprzedażą, jeżeli, jeżeli kupujecie pod sprzedaż. Ale te karty, dyszka sztuka to jest maks. Może ta karta energii trochę odrobi, ale nie mam pojęcia, po ile są karty energii. Dobra, tyle na dzisiaj. Kiepski to był opening. Trzymajcie się, cześć.